Cześć, to znowu ja. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić kolejne moje pudełko. Tematyka. Chyba już się domyślacie jaka. Dokładnie, szycie. To jest szycie, dzierganie, tworzenie <laughs> i te sprawy. Jest to trochę naciapane. Oczywiście efekt końcowy. Na końcu stwierdziłam, że jest troszeczkę dużo tych kolorowych materiałów, ale osoba, dla której to tworzę, dużo szyje i przypuszczam, że czasami także ma taki kreatywny bałagan na swoim stoliku. Także po prostu jakie mi materiały przychodziły do głowy, takie starałam się tu ułożyć. Więc po kolei. W ogóle jest to puszka. Jest to puszeczka po dostępnych na rynku cukierkach. Już Wam pokazuję jakich. Dostępne są w Lidlu, w Netto. Oczywiście puszka jest czyszczona cała, żeby nie było żadnych papierów, kleju żadnego. Wszystko jest rozpuszczalnikiem czyszczone, jeśli chodzi o spód oczywiście, nie środek. Puszka jest przeznaczona do żywności, także można sobie śmiało w niej później trzymać jakieś słodycze, cukierki. Nie jest to po żadnej chemii puszka. I robiłam ją metodą z wyciskarki. Wyciskarkę mam taką. Jest to wyciskarka Makina. Bardzo fajnie się spisuje. Denerwuje mnie troszeczkę, jak ona skrzypi, ale to daje radę. I tak o, spód jest metodą właśnie robiony koszyka. Starałam się właśnie tutaj jakieś fajne różne techniki są, jeśli chodzi o wyplatanie koszy, więc powiem Wam, że warto się zapoznać na internecie z różnymi takimi technikami i wykorzystać je właśnie potem przy modelinie. Także naprawdę to nie trzeba tylko robić dwóch kulek, łączyć, żeby to było lepienie. Lepienie to są naprawdę nieograniczone możliwości. Także tutaj połączyłam dużo różnych brązów, czarne, kremowe. Wyprasowałam to przez wyciskarkę i wyszły naprawdę świetne odcienie. Dodane jest jeszcze troszeczkę suchej czarnej pasteli, żeby to pocieniować troszeczkę. No i tutaj, jak widzicie, fraktura delikatnie jest zrobiona. Jest to moje pierwsze pudełko tego typu, więc na pewno zawiera wiele błędów, ale na tym pudełku już wiem, co mam robić dalej, tak? Gdzie zrobiłam błąd, gdzie muszę właśnie poprawić, a gdzie wyszło dobrze.
Góra, jak widzicie, właśnie tutaj wystają różne te szmatki, więc świetnie to wygląda z daleka. No nie wyszło mi idealnie, <laughs> zostały mi różne prześwity i szparki, ale jest to nauka na przyszłość, że można najpierw podłożyć plaster cieniutkiej masy i dopiero na to nakładać. Także tu faktycznie człowiek się uczy, co po kolei, kiedy kłaść, no to trzeba ze 3-4 puszki, powiem Wam, żeby nauczyć się kolejności całej, bo nie wszystko jest takie proste, jakby się wydawało. Także dół pociągnęłam tutaj przez jedno oczko, a góra jest pociągnięta przez dwa. Także wyszedł inny splot. A bardziej mi właśnie chodziło, żeby... I chciałam zrobić w sumie jeszcze szerzej, żeby wyszło bardziej jak kosz, no ale dopiero później zobaczyłam, że mogłam tak zrobić. Także to jest właśnie tak, jak Wam mówiłam, nauka, nauka, jeszcze raz nauka. No, te prace, jak robię komuś w prezencie coś, to, bo to są bardzo fajne, oryginalne prezenty, to przy okazji właśnie bardzo dużo się uczę. Także powiem Wam, że to jest fajna sprawa. Tutaj materiał robiłam metodą, najpierw zrobiłam kwiatka, po prostu zrobiłam patyczek taki z kwiatami i potem nałożyłam na cienką czarną modelinę, rozprasowałam wszystko i wyszedł fajny materiał w kwiatki. Wcześniej użyłam tego materiału do zrobienia naszyjnika z wróżką, a to widzieliście pewnie na moim profilu. Jak nie, jak ktoś nie widział, to zachęcam do odwiedzenia profilu i zerknięcia sobie na ten naszyjnik. Tutaj jest materiał pomarańczowy. Dodane są także metodą z wyciskarki. Nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa ta metoda. Przeważnie znajduję ją w internecie pod nazwą Retro Pixelated i tam wtedy, o tutaj też jest jeszcze czarno-biała. Ja to robiłam w grudniu gdzieś takie kostki, więc teraz świetnie było właśnie wykorzystać je i spróbować zrobić z nich materiał. Tutaj zrobiłam cały materiał w kropki, a potem go zrolowałam i szczerze mówiąc w ogóle kropek nie widać. Także namęczyłam się, <laughs> a efekt znikomy. Oczywiście miarka, miarka, miarka musi być. Zaraz, bo mi tu coś ucieka. Guziczki, no to guziczki muszą być. Tutaj delikatny jedwab. Jedwab udał mi się za pomocą folii od Lisy Pawełki, nakładanej na masę i bardzo, bardzo cieniutko rozwałkowanej. Powiem Wam, że no, efekt tej folii jest świetny. Jak ktoś chce na przykład właśnie robić takie efekty, na przykład ubrania właśnie, jeśli to ma być suknia lejąca dla jakiejś postaci, to przepięknie ten efekt byłby widoczny. Nie wiem, czy tu będzie widać, już wieczór nadszedł i ze światłem jest gorzej troszeczkę.
Tu jest pasek. Guziczki też były metodą robione właśnie takiego patyczka. Najpierw były kolory zrobione. Co? Tutaj mamy charmsa, oczywiście obcięte jest kółeczko do zawieszki i po prostu użyte jako nożyce. Świetnie się to też spisało. Tutaj jest materiał zrobiony w motylki. Motylki też pokazywałam Wam, że na zajęciach z dziećmi w GOK-u lokalnym żeśmy tworzyli takie patyczki ze skrzydłem motyla, więc teraz naprawdę jest co wykorzystywać. Powiem Wam, że bardzo często będę używać tego motywu do różnych oczywiście rzeczy. To zależy, co mi przyjdzie do głowy. Tutaj jest czerwony, jest to Fimo Quartz, ona jest półprzezroczysta i dodany jest pigment, także też troszkę jak zasłona. No i co? I więcej tu żadnej filozofii nie ma. Co jest jeszcze dodane? No wiadomo, że jako szpilki dodane są szpilki biżuteryjne i słoiczek z koralikami, żeby to jakoś tak fajnie wyszło. Także to chyba wszystko. Napiszcie w razie czego, czy Wam się podobało takie pudełeczko. I jak myślicie, czy byłby to fajny prezent dla kogoś? Czy byście w ogóle, nie wiem, coś zmienili tutaj? Czy podoba Wam się, czy nie? Aha, jeszcze tutaj Wam zapomniałam powiedzieć. Tutaj też robiłam materiał metodą właśnie nakładania i rozprasowywania różnych kolorów, także fajny efekt róż wyszedł. No i to wszystko na dzisiaj. Cieszę się, jak będziecie subskrybować, oglądać, udostępniać i przychodzić do mnie na Facebooka i pisać. Najważniejsze, żeby coś pisać, nie tylko lajkować. Proszę Was o jakieś komentarze sensowne i bardzo chętnie udzielę jakichkolwiek odpowiedzi albo nawet doradzę, jak ktoś ma z tym jakiś problem. Także na razie i do następnego filmu.